Artur Syc. Jesteśmy po walce Epic Cheat Meal, można powiedzieć epicka walka. To, to, to mogę tyle powiedzieć o pojedynku z, z Mateuszem Murańskim. Gratulacje występu w ogóle samego, bo to, że udźwignęliście i że to tyle trwało, to chyba się nikt nie spodziewał, chociaż po Mateuszu to już można wszystkiego się spodziewać.
E, aha.
Jak w ogóle teraz na spokojnie, kiedy już od parę chwil oddechu złapałeś, jak oceniasz całą walkę?
E, myślę, że było fajnie, daliśmy dobre show. E, ja nie wiedziałem, czego się spodziewać na początku zupełnie. E, kilka trafionych ciosów na początku mnie podbudowało i dlatego myślę, walka była na cały dystans.
<laughs> Ty sporo ciosów możesz przyjąć.
Mogę, tak, no. Ale on też, on też. Przez niego się było trudno przebić, przeze mnie też. No, znalazł trochę moich słabych punktów, czyli obalenia. E, trochę ja się jeszcze tutaj mam ten taki odwracanie się plecami też. E, to jest mój błąd, to jest, wybijali mi to z głowy, ale jakoś tak już jak byłem zmęczony, to z automatu to znowu wchodziło.
Instynkt.
Tak, było za mało czasu, żeby to po prostu jakby usunąć z wachlarza tego, tych problemów.
Ale widziałem tak, e, backfist e, i backfist wszedł, a potem była próba Superman Puncha, tak zwanego Matrixa. Ktoś cię tego uczył?
Nie, no ćwiczyłem sam na worku treningowym, chciałem po prostu taki właśnie dużo różnych rzeczy spróbować. E, nawet takie to ten front kick jeden tam fajnie szedł. No, tak chciałem sobie potestować też.
Jak płuca zniosły w ogóle takie obciążenie, bo e, trzy rundy szalonej walki to jednak jest potężny wysiłek.
Tak, no kryzys się zaczynał w drugiej rundzie, e, trzecia też była taka ostatki sił e, i tak no kilkanaście, z dwadzieścia minut, może nawet pół godziny po samej walce jeszcze łapałem ten oddech. E, no ale już okej jest.
Ta szczęka wypadająca Mateusza ciebie nie wybijała z rytmu? Dziwiłeś się, co się dzieje w ogóle, że on dusi się szczęką?
No, ja nie zwracałem na to uwagi, ale kojarzę trochę z treningów, że jak się właśnie sparowaliśmy w kasku, miałem tą szczękę, to zupełnie nie mogłem oddychać i trenowałem bez kasku.
Artur, powiedz, co ta walka w tobie zbudowała, co ewentualnie daje ci, bo gdzieś żeśmy rozmawiali chwilę po, po całym, po całym twoim wyjściu z oktagonu i powiedziałeś, że nie wiesz tak naprawdę, czy będziesz dalej trenował, czy będziesz chcesz dalej walczyć. Jak to w twojej, swojej pozycji wygląda teraz? Już powiedzmy po tam godzina od walki minęła, tak?
Tak. E, nadal jest trudno powiedzieć, zobaczę, co będzie za kilka dni, ale już czuję się dużo lepiej, emocje są coraz bardziej pozytywne. E, po walce nie wiedziałem po prostu, czy ten e, ból pójdzie w taką stronę, że to będzie coraz bardziej boleć, że może jednak coś tam sobie poważnego zrobiłem, czy właśnie zaraz tam ucichnie, będzie wszystko ok. No i jest ok wszystko.
A co fani pisali? W międzyczasie zerknąłeś telefon?
E, tak, na chwilę widziałem, tak, e, znajomi, rodzina pisali, że o, fajna walka, super była. No ja też myślę, że fajne show daliśmy, muszę ją jeszcze później zobaczyć.
Jak w ogóle oceniasz tą walkę, tak, e, tak e, w głowie gdzieś tam zgodnie z planem szła, czy kompletnie niezgodnie z planem?
Myślę, że zgodnie z planem, jak mówiłem, nie wiedziałem, czego się spodziewać, więc planu tak naprawdę nie było żadnego. E, kilka tych właśnie pierwszych ciosów mnie podbudowało i myślę, że to, to mi dało taką energię na, na cały dystans.
A ty nie myślałeś o tym, że wyjdziesz do Jacka Murańskiego, taty Mateusza, bo ja usłyszałem tutaj na, gdzieś w rumie, na zapleczu, że Jacek Murański ma się przebierać i pomyślałem sobie, oho, zaczyna się.
Nie, nie, no raczej wiedziałem, że wyjdę z Mateuszem, bo już z nim tam gadałem wcześniej trochę, a to takie...
Słyszałeś to? Ale on miał problemy z dotarciem tutaj.
Tak, no ja, ja myślę, że to trochę właśnie takie show, robienie, budowanie napięcia, ale i tak, i tak Mateusz by wystąpił.
Słuchaj, te dymy, to wszystko, co tutaj się dzieje, zgodne z twoimi wyobrażeniami, z twoją filozofią życiową, z twoimi jakby odczuciami, że muszą być trochę dymy, musi być trochę sportu. Jak ty w ogóle to oceniasz? Całe, całe to zamieszanie wokół fenu. Wczoraj widziałeś, co się działo na ważeniu, a, a jeśli chodzi o dzisiejsze, to chyba nie mniejsze.
Tak, ja, ja myślę, że show jest ważne bardzo. Ja, ja nawet często na swoim kanale robię, no, bo tam nie tylko jem dużo, tylko też takie fajne wstawki śmieszne robię, bo jednak samo jedzenie to by nie miało takiej oglądalności, trzeba właśnie to czymś podbudować, zrobić jakąś otoczkę tego show, więc ja to rozumiem i mi się podoba. No, śmiechowe akcje są bardzo w internecie komentowane. Myślę, że to idzie w całkiem dobrą stronę, chociaż dla niektórych e, może to być żenatka, ale to no, zależy właśnie jak, e, czy, czy dużo będzie takich akcji bardziej żenujących, czy może bardziej takich zabawnych. No to, to, to już zależy od organizatorów, w którą stronę oni pójdą.
Dzisiaj organizatorzy coś powiedzieli, fajna walka, bierzemy cię dalej, będziesz występował, może jakiś pojedynek, może ten zawieszony w próżni pojedynek z Jackiem Frostem.
Jeszcze nie miałem okazji pogadać, ale tak, e, zbili im pionę, powiedzieli, że fajna walka, super, że pokazałem serducho i tak, i okej jest.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale Jack Frost wczoraj e, na dole już wychodziłem, udzielił mi krótkiego wywiadu, powiedział, że e, on w ogóle to ciebie lubi i generalnie on może z tobą razem przeciw dwóm Muranom występować. <laughs> Co ty o takim pomyśle w ogóle myślisz? Nie konsultował chyba z tego z tobą jeszcze, co?
Nie, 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 ja, nie, ja myślę, że raczej dwa na dwa to
To nie, tak?
ch- chyba nie, chyba jednak nie.
Wracasz do swoich produkcji? Mówię o, o internecie, działalności.
No tak, pewnie coś tam będę działać niedługo, ale na razie odetchnę.
Cały czas w, tym, w tej samej jakby konwencji, e, właśnie Epic Cheat Meala, czy coś nowego planujesz, jakieś nowe projekty?
Mam trochę takie projekty, że jestem też animatorem, robię efekty specjalne, trochę takie właśnie filmy z efektami specjalnymi.
Podobno jesteś kaskaderem, słyszałem, to prawda? Bo pan Jacek Murański coś rzucił, że no ten chłopak jest kaskaderem.
Znaczy, kie-, kiedyś bardziej, teraz czasem się potknę, ale, ale już mniej, tym, mniej tej kaskaderki jest w moim życiu.
A w czym się specjalizowałeś?
E, choreografię walki.
Choreografię walk, tak?
Tak.
Trudne to jest zadanie, bo jak przeglądasz, to ja jak przeglądasz na przykład takie produkcje stare, to myślę, że ponad wejście Smoka, czy ewentualnie filmy z Sonny Chibą, to nic nowego nie wymyślono, chociaż Jackie Chan oczywiście dokazywał, on miał najwięcej tych efektów. E, no filmy z Van Damme, kto, co, co ci jest bliższe? Jak to oceniasz w ogóle, jeśli chodzi o... bo rozmawiam z profesjonalistą w tym wypadku.
Tak, różne, po prostu e, ważne to też są same te ruchy kamer w tej choreografii, e, nawet nie ciosy, e, pięćdziesiąt procent to jest też montaż tak naprawdę, więc um,
Czyli to nie wygląda tak, jak my myślimy, że bam i facet pada, nie?
nie, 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 to wszystko musi być zgrane, trochę jak taniec to jest. E, ja myślę, no, e, są różne szkoły tego, że na przykład w Chinach jest wszystko bardziej na jednym ujęciu, bo tam dużo umieją, a w Hollywood na przykład aktorzy nie umieją za bardzo, tam jest ta kamera taka trzęsie cały czas. No i jak to woli tak naprawdę. Niektórzy wolą takie rzeczy, niektórzy takie.
Czyli nie ilość kamer decyduje, a jakby sposób, sposób e, prowadzenia, sposób gdzieś tam ustalania i też reżyseria tego, tak?
Tak, no oczywiście. Jak, jak to w filmie.
To tutaj chyba tego waszego horroru nikt nie reżyserował.
<laughs> Nie, nie, tu było na żywca wszystko.
Artur, życzę odpoczynku, widzę, że jesteś bardzo zmęczony, bo też cię wymaglowali tu na wywiadach, ja już chyba jestem jednym z ostatnich, więc tak, życzę odpoczynku, dystansu do tego wszystkiego, dystansu do dymów, no i przede wszystkim dystansu do życia, a ja chętnie jeszcze cię zobaczę, bo naprawdę szalona walka, myślę, że wielu, wielu ludzi, którzy oglądali, to z przyjemnością chciałoby stoczyć taką walkę z tobą, czy, czy powiedzmy być w takiej roli, w jakiej ty się znalazłeś i co? Dzięki za dostarczone emocje.
No, proszę bardzo. Dziękuję również za kibicowanie.
Dziękuję bardzo. Dzięki, Artur.